Siemaneczko, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mistrzu i dzisiaj zapraszam was na nowy materiał z X cztery Foundation. Dzisiaj opowiemy sobie o mega strukturach, jak powinno to wyglądać, jak powinno wyglądać cała zabawa, żeby priorytetowo tak naprawdę się opłacało to robić. Oczywiście z jednej strony nie polecam, bo dużo rzeczy się po prostu buguje w tym, no ale abstrahując, kiedyś ktoś po prostu napisał do mnie, że chciałby po prostu z mega struktur yy, poradnik. Dużo osób yy, z tego co widziałem też na internecie też jest yy, zainteresowane tym. No to dziś stwierdziłem, że po prostu po długiej przerwie coś nagram. Oczywiście to jest poradnik do średnio zaawansowanych, więc e, jeśli nie wiecie podstaw, więc możecie się w tym pogubić, więc zapraszam do obejrzenia pierwszego poradnika ze fabryk. Dobrze, nie przedłużając, po prostu e, sobie to ze spokojem zrobimy. Oczywiście nie wystraszcie się. Mam naprawdę bardzo dużo tutaj fabryk, jest tego multum, multum. Jest moduły produkcyjne jest siedemdziesiąt osiem, magazynów jest czterdzieści, mieszkalnych dwanaście, dokowania siedem, inne moduły dziesięć i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jak to względem wygląda? W sumie mógłbym to sobie zorganizować lepiej, ale stwierdziłem, że sobie na podstawie tego poradnika ja właśnie sobie tak tylko porozstawiam na szybko. Oczywiście e, chciałem też wam się pochwalić, że udało mi się w przeciągu dwudziestu czterech godzin e, odblokować wszystkie e, moduły produkcyjne i magazynowe. To jest mój rekord, bo zazwyczaj mi to zajmowało pięć dni, e, a teraz udało mi się to przez dwadzieścia cztery godziny. Miałem po prostu szczęście w misjach i w znalezieniu w opuszczonych statkach. Dobra. Eee, abstrahując do tego, to jest tak, w pierwszej kolejności ogniwa energetyczne. Zapamiętajcie, że w pierwszej kolejności robimy produkcję ogniwa energetyczne pierwsze. Później możemy robić na przykład e, lód, wodór, krzem, ogniwa, ruda, hel, metan. Najważniejsze w, w megakonstrukcjach jest tak, że e, żeby zoptymalizować po prostu dane wydobycie w danym momencie, żeby to miało miejsce, więc musicie wybudować właśnie e, modułów dokowania. Jeden nie starczy niestety, z tego względu, że jeśli zrobicie i przepiszecie do e, um, do danej strefy, um, przypuśćmy dwadzieścia statków, które mają wydobywać ewentualnie e, gaz, a macie na przykład jeden z podstawową strefę dokowania jedną, to będą czekać w kolejce, zanim po prostu to przetransportują, czyli e, czekacie, e, produkcja nie idzie, czyli stoi i po prostu robi się korek. I łatwo idzie po prostu o zbugowane statków. Więc zapamiętajcie, jeśli po prostu chcecie robić megastruktury, skupcie się po prostu na podstawowych, na, przypuśćmy, ogniwa energetyczne i później chcecie robić e, krzem. I produkujecie po prostu e, krzem i ewentualnie ogniwa energetyczne. I dobrze, ja to na przykład rozumiem i to na przykład robicie ogniwa, przypuśćmy jedno, bo to starczy, robicie krzemu, przypuśćmy cztery, pięć i zaczynacie produkcję. Dobrze, produkujecie z dziesięć czy tam osiem statków na przykład mediumów i to sobie po prostu zbiera i zaczynacie powoli zarabiać. Ale to jest tak, po pewnym momencie mm, zaczną się po prostu wam korki robić, więc na moje powinniście na, e, na dwa, żeby nie skłamać, na cztery statki medium produkcyjne powinniście zawsze mieć jedną strefę dokowania. Więc jeśli po prostu macie już więcej niż cztery, musicie dobudować, żeby, wiecie, nie czekać, żeby to w miarę szło, bo między wami też mogą na przykład statki przylatywać, od was kupować, wymieniać, więc też po prostu muszą gdzie to wymienić. Oczywiście mogą przylecieć w małych statkach, no ale małe statki tak naprawdę się nie opłacają. O, właściwie wam teraz omówię troszeczkę dalszą część, jeśli chodzi, jeśli jesteśmy przy strefach dokowania. Im lepsza strefa dokowania niż ta podstawowa, tym jest zrobione, jest to po prostu taka mechanika w grze zrobiona, że tym częściej będą was odwiedzać i kupować od was większość innych frakcji komputerowych, niż po prostu macie słabą lub podstawową, bo jesteście bogaci. To tak samo działa, jak wiecie, jak w normalnym świecie. Jak was nie stać, kupujecie piwa. Jeśli was po prostu stać i jesteście w miarę bogaci i tak dalej, coraz lepiej, e, macie kupę kasy na koncie, no to wiadomo, że wymieniacie samochód ze e, Fiata sto dwadzieścia P na jakiegoś Mercedesa czy e, Lamborghini i już nie pijecie jakiegoś taniego sikacza, kurde, za dwa złota, tylko kupujecie dobrego whisky. I na przykład jak y, lub wy po prostu sprzedajecie dobre auta czy dobre whisky, no to wiadomo, że będziecie, że lepsi klienci, bogaci będą do was przychodzić. To na takiej zasadzie. Oczywiście zazwyczaj są normalna, uboga i podstawowa. Y, Na wyższym poziomie Polecam wam to po prostu wymienić. Jest to droższe, więcej modułów kosztuje, ale za to będziecie mieć przychody w późniejszym czasie, jak się to wasza fabryka rozkręci. No warto, no to taki mały tip. Um, I teraz tak, e, powiedziałem o modułach i teraz w następnej e, stronie jest tak, e, doły mieszkalne. E, co dają nam doły mieszkalne? Czy będzie to pisane? Nie, nie ma opisane. No dobra, no to wam powiem. Doły mieszkalne polegają na tym, że pojawiają się e, na danej po prostu miejscówce, pojawiają się po prostu ludzie, gdzie mieszkają. I to są tak zwani pracownicy, którzy przyspieszają wam produkcję. E, mamy tak, kopuła S, medium i large. E, każda z nich tak naprawdę e, ma ilość tam e, pojemność siły roboczej. Na przykład podstawowa S ma trzysta trzydzieści trzy, e, średnia ma sześćset sześćdziesiąt sześć, szatańska, <laughs> szatański numer, no i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jest large. I teraz tak, um, pokażę wam teraz e, tutaj, jak to wygląda. E, mam troszeczkę wybudowane, żeby nie było. Obecnie ludzi mam, e, aktualnych pracowników mam dwa tysiące sto czternaście, będzie maksymalnie dwadzieścia dwa tysiące na tym etapie. I teraz tak, e, siła robocza wzrosła o sto cztery procent, czyli zwiększyła nam się produkcja na godzinę o tysiąc sześćset osiemdziesiąt ogniw energetycznych. No to mam cztery ener-, ogniwa energetyczne produkują, czyli dokładnie mamy na godzinę produkcję czterdzieści trzy tysiące, a normalnie gdybym nie miał e, pracowników, by było tylko dziesięć tysięcy pięćset. Jest różnica? Jest różnica, czyli o czterokrotnie tak naprawdę produkcja nam się zwiększyła o godzinę. I tak naprawdę działa to prawie e, u każdej innej produkcji. Tak samo tutaj na przykład wafle, czyli obecnie mamy przydzielonych e, trochę tych pracowników. Nie jest dokładnie tutaj napisane, ile ich jest, tylko na przykład jest siła e, robocza, czyli obecnie jest sto trzy procent się zwiększyło i dwieście czterdzieści produkują. Nie wiem, na jakiej zasadzie to tak naprawdę działa. Jeśli bym zrobił więcej chyba doków mieszkalnych, więcej pracowników, to mogło się to jeszcze zwiększyć. Czas do wyczerpania zapasów. E, następny cykl produkcyjny kończy się. E, jeszcze czekaj, coś miałem wam e, to pokazać. I to tak naprawdę działa w każdej, e, na każdej produkcji.
Eee, I teraz tak, najlepiej to wam pokażę na chyba tutaj. Plan budowy. I tu mam taką małą, skromną produkcję tylko sieci energetycznych, czyli po prostu ogniw mam dwa. Ale patrzcie, ile mam na godzinę. Dodatkowo mam dziewięć tysięcy. Dodatkowe wyjście dziewięć tysięcy. Mam sto czterdzieści trzy procent tak naprawdę siły roboczej. E, oczywiście pierwszy chyba kosztuje dziesięć milionów, drugi medium piętnaście, a ostatni dwadzieścia cztery miliony. No ale oprócz tego e, ludzie po prostu potrzebują jedzenia i środków medycznych. Czyli musimy dostarczyć jeszcze do naszych mieszkań, oprócz tego papu i środki medyczne. Czyli to nie jest tak, że sobie po prostu wykupicie, sobie zrobicie i sami się pojawią, e, wiecie, pracownicy. Nie, trzeba po prostu też o nich dbać. A żeby o nich dbać, trzeba po prostu mieć podstawową e, pulę produkcyjną jedzonka. A żeby to mieć, to wam pokażę, na jakiej zasadzie. Można to zrobić, nie robiłem i tak się zastanawiam, czy nie zacznę, jak zacznę od nowa grę, czy w taki sposób robić. Czyli w pierwszej kolejności jest potrzebny lód. Z lodu produkuje się wodę. Woda, yy, woda produkuje yy, do trzech do trzech innych produkcji z magazynu idzie. Czyli idzie po prostu tak, jest potrzebna soja, przyprawy i ślimaki maja. Przypuśćmy, jeśli panadianami gramy. Każda frakcja ma troszeczkę inne te swoje mm, dziwne mentalności. I później to jest tak, e, mamy produkcję tak naprawdę, mamy soję, mamy przyprawy, mamy ślimaki maja. I z tych ślimaków maja i tych e, podstawowych pierdół plus woda możemy zrobić tak. Środki medyczne, ziarna soi, które są bardzo potrzebne, a żeby na przykład środki medyczne zrobić, to potrzebujemy przyprawy, soję i wodę. Ziarna soi, no to czy, oczywiście potrzebuję soję, ee, przyprawy i ślimaki maja. To wychodzi tak naprawdę nam już środki medyczne, które są nam właśnie potrzebne i ziarna soi, czyli po prostu papuł dla naszych pracowników. Jak to mamy i mamy podstawowe wybudowane właśnie moduły mieszkalne, no to wtedy akurat nam zaczynają się pojawiać robotnicy. Oczywiście za każdym razem wypełni całe kwatery mieszkalne, możemy sobie to zaznaczyć i automatycznie oni będą wypełniać całe mieszkanie. Im więcej jest, tym lepsza produkcja. Powiem wam szczerze, że to jest kurde genialne. Nawet jeśli, nawet jeśli będziecie mieć na przykład po jednej fabryce, a będziecie mieć bardzo dużo pracowników, to i tak wam wydajność wzrośnie. Uwierzcie mi, opłaca się to robić, bo jest naprawdę zajebiście. Nauczyłem się tego, że mm, i tak doświadczyłem, że najlepiej to zrobić takie cztery, optymalnie pięć e, jakichś produkcyjnych mm, tego samego mm, modułów.
I po prostu w późniejszym czasie dokoptować, wymieniać na przykład stare na lepsze po prostu rzeczy, moduły. E, na przykład z S na medium, a z medium po prostu na large i dokoptować później pracowników. To po pewnym czasie naprawdę jest bardzo duży zastrzyk gotówki i całej produkcji. Opłaca się, opłaca. To jest dość sporo trwa, no ale się opłaca, jeszcze raz to powiem. Zarabiamy dość sporo kasy, żeby nie było. Cały czas to idzie w górę. Raz idzie w górę, raz idzie ten. Maksymalnie moja mega fabryka zarobiła w przeciągu dwudziestu czterech godzin ponad czterdzieści milionów e, is, isków. No, isków, kurde, sorry. To całej waluty, ja to nazywam po prostu iskami albo koronami, wy musicie po prostu e, wybaczyć. Siedzę za granicą, gdzie mam koronę i po prostu automatycznie mi to przychodzi. Dobra, następna e, strona medalu, żeby wam to e, przybliżyć. Teraz wam powiem wam jeden następny myk, który też jest bardzo ważny. Każda strefa po prostu, um, każda po prostu, każdy sektor ma tak naprawdę główne zadanie sektorowe. To też jest ważne z tego względu, z tego względu, że dużo wam będzie dawać plusów. Pierwsza, jakim jest właściciel? To jest tam mało. Populacja, czyli jeśli na przykład jest populacja na przykład, że a, tutaj na przykład mamy zero, ale na przykład tutaj populację mamy trzy miliony z groszami, czyli jeśli będziecie mieć budynki mieszkalne, to zwiększa wam się procentowo, że będziecie mieć jeszcze więcej robotników i, jeszcze, i jeszcze to się przyspiesza. No na przykład mamy trzysta osiemnaście, czyli premia za dostępność siły roboczej jest trzysta osiemnaście procent. Powiem wam szczerze, to jest bardzo dużo. I to są na przykład produkty rolne. I to jest tak, główna produkcja. Jak wiadomo, każda tak naprawdę sektory ma, bawią się swoimi rolami. I powinniście na przykład, jeśli chcecie mega konstrukcję robić, to ja bym podzielił to na segmenty. Mega konstrukcję na przykład, e, na przykład tu mamy produkty rafinowane, czyli tu robimy krzem, lód, e, ewentualnie rudę. To wszystko wydobywamy. Następny sektor mamy produkcje farmaceutyczne, czyli po prostu lekarstwo i inne pierdoły, czyli tutaj będziemy dostawać procent do tego i bardzo często będzie tutaj sprzedawane, bo to jest po prostu taki region. Statki będą przylatywać specjalnie tutaj, żeby coś kupić. Będziecie musieli to pomyśleć, bo w każdym sektorze tak naprawdę logika działa. W, Powiem wam szczerze, tego bardzo, bardzo multum, więc musicie dość, dość dobrze to rozgrywać. No dobra, jeszcze co chciałem o megakonstrukcjach to robić. Dobra, megakonstrukcje. Eee, jeśli po prostu robicie, to staracie się najpierw robić e, pierwszą, czyli produkcję rafinowaną, czyli robicie podstawowe rzeczy. Jak już zaczyna fabryka wam e, ogarniać i macie już dość spory zasób gotówki, to przechodzicie na przykład z podstawowej, przechodzicie na medium i zapamiętajcie, zanim przejdziecie na medium, musicie mieć odblokowane e, magazy- magazyny już na przykład kontenerów medium, wszystkie trzy, zanim będziecie przechodzić na wyższy poziom, czyli na e, mikrochipy, na e, czekajcie, e, na mikrochipy, czy turbiny, czy części silnika, części kadłuba. Zapamiętacie, że po prostu już musicie mieć poziom tutaj medium, musicie mieć już zaawansowane właśnie moduły dokowania, moduły magazynowania produkcyjnych. Najlepiej mieć transporterów minimum z osiem i powinniście mieć minimum dwadzieścia, czyli po dziesięć do gazu i dziesięć medium do zbierania na przykład rafinowanych po prostu rzeczy typu ruda czy krzemień, żeby to w miarę wam szło. Oczywiście zapamiętajcie, że musicie w dobrym miejscu postawić bazę, żeby no, ksenosi lub po prostu inna frakcja wam tego nie zniszczyła, jeśli się po prostu narazicie, plus piraci. No i to chyba było na tyle. Oprócz tego możecie też wybudować drony. Drony na początku w ogóle nie są potrzebne, drony dopiero się buduje, jak naprawdę jest duża konstrukcja. No jak widzicie, ja mam po prostu wszystko wykończone, cewki, nie cewki, klarotronika. Najdroższe tak naprawdę jest do kupienia cewki i klarotronika. I teraz tak, klarotronikę z ręką na sercu, powiem wam szczerze, powinniście kupować na samym końcu. Dlaczego? Hmm, cholernie drogie w, w zrobieniu i bardzo powoli to wszystko idzie, zrobienie klarotroniki. I mi się wydaje, że klarotronikę, tak naprawdę cewki powinniście wybudować w osobnych fabrykach, bo w głównej troszeczkę się to gryzie i nie nadaje. Zanim wybudujecie, wykupicie klarotronikę, czy cewki, czy kompozycję rakiet, takie, takie komponenty broni, osłony, konwertaty materii rakiet, wieżyczek, to w pierwszej kolejności powinniście się skupić, żeby wykupić moduły mieszkalne całe, magazynowane całe, dokowania i ewentualnie mieć jakąś flotę, która ewentualnie będzie mogła bronić waszego sektoru, waszej głównej fabryki. Wobec tego, no to prędzej czy później skończy się to po prostu źle. No i to dobra, no to to było tyle. Mam nadzieję, że w miarę się podobało. Oczywiście, jeśli będziecie mieć jakieś pytania, no to piszcie. Oczywiście też zapraszam Was do oglądania, bo będę nagrywał po prostu rozgrywkę z mojej gry. Oczywiście nie będę e, nie, <laughs> oczywiście nie będę starał się po prostu za dużo mówić. E, coś tam będę pokazywał rozgrywkę, czasami coś tam wam dopowiem. E, będę się zastanawiał, jak rozegrać moją następną rozgrywkę. Pojadę troszeczkę inaczej niż to robiłem dotychczas, więc e, może być ciekawie. No dobra, oczywiście zapraszam do komentowania jeszcze raz. No i to tyle. Dobra, trzymajcie się ciepło i myj nocki. Cześć.